Cześć, tu Basia. Przygotowałam dla Ciebie trening, taki dość szybki, bo jest bez rozgrzewki i bez rozciągnięcia na koniec. Trening będzie składał się z takich jakby dwóch części, bo popracujemy nad pośladkami i nogami i nad górą ciała na macie. I teraz tak, będą potrzebne hantle i guma. I słuchaj, zaczynamy. Bierzemy gumę, zakładamy na nogi, nad udo, nie nad, tylko na udo. Już się przysuwam. I tutaj do tego dodatkowo weź sobie hantel, jeśli masz, jak nie masz, może być bez. Czekaj. Pracujemy na powtórzenia, właśnie, jeszcze od razu Ci dodam. Pracujemy na powtórzenia, nie na czas. Okay. Ach, i dodamy jeszcze ćwiczenia na brzuch. Właśnie. Ok. Hantel, stopy i guma. Brzuch jest napięty. I tak, leżymy. Żebyś mnie widziała z każdej strony. O. Leżymy na plecach. Tu nie mamy łódki. Plecy są doklejone, pośladki są napięte, stopy są blisko pośladków, hantel jest na biodrze. I teraz podnosimy biodra z wydechem i dół. Brzuch jest napięty. I góra. I liczymy. Raz. Wydech. Dociskasz pośladki, trzymasz brzuch. Rozciągasz delikatnie, guma jest ciągle napięta. Jeszcze 4. I teraz do góry i tylko szeroko. Rozciągasz gumę. Trzymasz hantla, żeby ci nie spadł, brzuch jest napięty. Oddychasz. Jeszcze 4, 3, 2, 1, dół. I teraz weź sobie hantla na jedną stronę, noga lewa góra, prawa jest na dole. Ręka może być na dole do pomocy, do takiej stabilizacji, ok? Brzuch jest napięty cały czas. Góra, dół. Raz, dwa, noga do góry. 3. Jeszcze 4. Zostaw puls.
Jeszcze 8. 7, 8, dół. Dobra. Mam nadzieję, że czujesz. Druga strona, przełóż hantla. Noga nie jest za daleko tutaj, ok? Noga jest bliżej przy pośladku, pięta jest mocno wbita. Cała stopa, ale pięta mocno. Stopa góra, ale prawa teraz. Mocno brzuch, góra, dół. Popraw nogę, góra. Wydech. I jeszcze 2. I puls. Jeszcze 8. 7, 8, dół. Odłóż nogę. Odłóż na chwilę hantle. Teraz ręce szeroko, biodra wysoko, ręce do góry i słuchaj. Kolano, ręka za siebie. Z wydechem. Guma zjechała, nie szkodzi. Nie poprawiaj. Chyba że musisz. <laughs> To proszę. Jeszcze po dwa. Raz. Jeszcze po jednym. I dół. I teraz słuchaj, daj sobie gumę wysoko. Zależy, jak bardzo masz ciężką gumę, tak? Jeżeli masz strasznie ciężką, nie możesz nią, masz na kostkach, nie możesz nią dygnąć nawet, no to wiadomo, weź ją wyżej albo zmień gumę, tak żeby to był faktycznie fajny zakres, że rozciągniesz tą gumę, że masz napięte ciało, że czujesz to. Okej, no i dobra. Bierzemy hantel do góry i tutaj spięcie, dół. Szeroko nogi i wydech góra. Z wydechem.
Dobra. Nogi dół i teraz popraw sobie gumę wysoko. Ustaw nogi szeroko, naprawdę szeroko, szerzej niż twoje biodra. Guma jest mocno rozciągnięta. I teraz trzymasz hantla, idziesz biodrami do góry i hantel za siebie. I teraz, jak biodro jest wysoko, to hantel wraca, dół, odkładasz dół i biodra. Spokojnie. Pilnuj kolan. Nie uderz się. Nie wyginaj pleców. Jeszcze dwa. I teraz ściągnij gumę na chwilę. Hantel w górze. Brzuch doklejony, nogi ugięte, tak? I teraz ręce są w górze. Lewa noga będzie pracowała z lewą ręką. I teraz prostujesz rękę, noga jest prosta. I góra. Pokażę Ci. Mam 4. Dół. Prosta. Do 18 jest 10. Raz. Dwa. Prosta ręka. Obydwie. 3. 4. Jeszcze 3. Druga strona. Ręka góra. I pracuj. Noga wyprost. Mocno brzuch. Nie odklejaj pleców. Trzymasz hantla. Możesz to robić bez hantla, tak? Po prostu jedna ręka trzyma, stabilizuje. Jeszcze 8. Góra, wydech.
Jeszcze dwa. Dobra, hantel do boku. I chodź teraz do góry. I teraz tak. Hantelki. Będziemy na nogach, tak? Tutaj mamy biceps i tył. Góra. Biceps. Wycofujesz biodra w tył, wyciągasz ręce proste. Pokazuję, mam dwa. Mocno brzuch. W tył cofasz, zgarniasz pośladek. Jeszcze 4. Jeszcze 2. Ostatni. Dobra. Słuchaj, przejdziemy do podporu. I tutaj masz jednego hantla po środku. Nogi, dłonie są na macie. Jesteśmy w podporze. Jeśli jest za ciężko w podporze, możesz to zrobić w pozycji klęku. Brzuch jest napięty i tutaj będziemy robili wiosło na zmianę jedną, drugą ręką, tak? Dwa wiosła. I teraz albo w podporze robimy raz, dwa, odłóż, druga strona. Raz, dwa, odkładam, przekładam. Raz. Łokieć za siebie, brzuch napięty. Możesz na kolanach. Żaden problem. Ważne, żeby pracowały fajnie plecy, tak? Ściągnij, ściągnij. Jeszcze. Spokojnie, brzuch napięty.
Jeszcze po dwa razy na każdą. Raz. Skup się. Jeszcze po jednym. Łokieć tył. Dobra. Mamy. Teraz prawa ręka, lewa noga idzie w przód, tak? Brzuch napięty, pośladki są napięte. Przodem do siebie, odkręcasz do boku, góra, wracasz i dokręcasz przód, tak? Raz. Wracasz. Dwa. Takim półkolem. Trzy. Cztery. Pięć. Jeszcze raz wydecham. Jeszcze dwa. I jeszcze jeden. Mamy. Druga noga, druga ręka. Noga przód, ręka przód i góra. Raz. I wracasz. Dwa. I wracasz. Trzy. Cztery. Pięć. Siedem. Osiem. Jeszcze dwa. I dobra. Słuchajcie, jeszcze hantelki. Pośladki są mocno napięte i tak. Bok i przód. Bok, przód. Oddychaj. Pośladki są napięte. Ostatni i przód. Dobra. Ok. Słuchaj, załóż jeszcze sobie gumę na nogi.
Ostatnie ćwiczenia. I teraz tak. Brzuch jest napięty, guma lewym kolanem jest dociśnięta. Prawa pracuje. Góra, dół. Raz, dwa, trzy. Nie podciągaj kolana do brzucha. 7, 8, 9, 10. Teraz puls. Raz, 18, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bok. 10, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zostaw. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jeszcze 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1, dół. Dobra. Teraz jeszcze ta sama noga. Prosta. Ok? Góra, dół. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zostaw, góra, puls. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Luz. Dobra. I słuchaj, jeszcze ta sama noga, ale weź ją, nie masz w tyle, tylko naciągnij ją trochę do boku. Trochę, tak? Czyli ona nie ma być tutaj z twojego boku, bardziej po skosie. I tak samo, słuchaj, góra, dół po takim skosie. 10 i 18 pulsów. Napnij brzuch, nie skręcaj biodra, dawaj. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6. Jeszcze dwa. Raz, dwa i puls. 3. Dawaj, dasz radę. 8, 9, 10. Jeszcze. 6, 7, 8. Dobra, luz. Au, au, au. Jak czujesz napięcie, siądnij sobie pupą na chwilę. Wyciągnij ręce w przód. I dobra, wróć już, popraw sobie gumę, daj ją pod kolana. Dociśnij. Kolanko dociska. Brzuch jest napięty. Słuchaj, w stoliku, jak jesteś w pozycji klęku, pamiętaj, odpychasz się od dłoni, nie zapadasz się. Brzuch jest napięty. Dobra, lecimy. 10. Góra, dół. 7, 8, 9, 10, puls.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, luz. Bok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, puls. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, luz. Co by nie było, prosta noga. Dobra? Prosta noga, tył, góra, dół, brzuch napięty. Raz, dwa, trzy, cztery, 8, 9, 10, puls. 7, 8, 9, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra. No i taki lekki skosik, tak? Nie pozwól, żeby twoje biodro uciekło. Stabilna pozycja, brzuch jest napięty. Dawaj. Raz, dwa, trzy, cztery, siedem, osiem, jeszcze dwa i puls. 4, 5, 6, 7. Jeszcze 8, 4, 3, 2, 1, luz. Usiądź pośladkiem w tył i słuchaj, jest ok, mamy to. Taki w miarę szybki trening, żeby mocniej poczuć pośladki, brzuch, trochę góry. Najpierw pamiętaj zawsze, żeby się rozgrzać, a na koniec po takim chociaż na chwilę rozciągnąć pośladek i ręce. Pa!